Witam wszystkich, tutaj znowu mister Steel w serii Zagrajmy w Pokemon Soul Silver Perfect. Hmm, to już mój drugi odcinek, który nagrywam w piątek. Ciekawe, kiedy go wrzucę, znając życie w następny weekend. No ale dobra. W każdym razie tutaj wbiłem level Zacieszowi tylko. Wiele zmian się nie narobiło, nikogo tutaj nie złapałem, a szkoda. Aczkolwiek był Abra, którego chciałem złapać, ale się rozmyśliłem. Poza tym on ciągle używał teleporta i rzucanie bali i marnowanie ich nie, nie ten, nie leży w mojej naturze, przykro mi. Aj, mogłem mu z bajta dowalić, padłby od razu chyba. Ten odcinek chyba będzie krótki, a przynajmniej tak sądzę, a ja, jeśli nie będzie krótki, to na pewno będzie miał cięcie. Gdyż w nim postaram się złapać Pokemona. O nie, mama dzwoni, jaka szkoda, chyba nie odbiorę, bo mnie zaatakował dziki Drowzee. Bite. Mm. Perelis Hill. Dobra, tą drogą nie chce mi się zapuszczać niżej, ale zrobię to. Jeśli tu niczego nie ma, to się zdenerwuję. Hmm. Kolejny Drowzee. Tak swoją drogą upatrzyłem już sobie dwa nowe Pokemony do tego składu. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Jednego postaram się złapać już teraz. Oj. O nie. To jest jakiś kamper. Nie zaatakuję go, nie. Tylko żebym potem do niego wrócił. Nara. Um. Niestety, jak widzicie, w porównaniu do moich levelów, levele tutejszych Pokemonów nie są zbyt wysokie i będzie mnie czekało długie expienie.
No, ponad dziesięć leveli to będzie minimum. Tak, żebym miał z dwudziesty piąty około Pokemon. Zobaczymy, na którym poziomie go jeszcze złapię, bo może mi się ujdzie i mi się trafi jakiś piętnasty. Może. O, Abra, jak mówiłem, Pokemon psychiczny ewoluuje w Kadabra, on dwa Alakazama. Abracadabra i Alakazam. Yy, ewoluuje w Alakazama poprzez wymianę, ale w tym haku ewoluuje normalnie. Mm, trening Abry jest beznadziejny, gdyż on się w ogóle nic nie ma, oprócz tego teleporta, przynajmniej w, w grach ze starszej geny. Oprócz, no i potem się uczy Confusion. Tutaj jest Yanma. Yanma to jest to Pokemon Ważka. Ewoluuje w Yanmegę. Yanmega wyszła dopiero w czwartej serii, czyli przez całą drugą i trzecią generację Yanma był beznadziej, był, była beznadziejnym Pokemonem. Aczkolwiek nie przekonałem się, gdyż jego druga forma też była jak dla mnie niezbyt. Zaciesz ciśnij. Właśnie w takich momentach przydaje się Bite. Nie wiem, czemu on ma typ Dark, ale mi to odpowiada, skoro ciśnie wszystkich psychicznych. No a przynajmniej na razie, póki nie mają wyższych poziomów. Więc ich matka nie miała i yy, kto to? A jednak już myślałem, że Drowsy. I tak minęło pięć minut odcinka, a myślałem, że złapię nowego poka w około, nie wiem, trzy. Nie powinienem iść na dół, ale dobra. Może nie będzie cięcia, bo zrobię cały odcinek. Ej no, bez takich, nie, bez takich. Za to nienawidzę trujących Pokemonów. Antidote. No dobra, mam jeszcze cztery. Eee, no dobra, nic nie skomentuję tego. Nidoran żeński. Ewoluuje w Nidorinę, a potem w Nidoqueen, o którym opowiadałem w poprzedniej części. Padnij, padnij, brawo, padłeś i nie powstawaj. No niestety, teraz jest trochę nuda, gdyż chcę złapać kogoś, a nie wiem kogo, albo po prostu ciągle mnie atakują. Um, dobra, to jest to miejsce. Na bank tutaj ktoś będzie. Yy, Nidoran, fajnie. No ale zaraz zobaczę, co jest dalej. Ej, jak? Jakim cudem, co? No i super, i teraz Zaciesz się będzie leczył.
Mm, I kolejne sekundy lecą na animację. Ja cię szybciej! Ale fart. Aha, i tutaj jest sobie Sudowoodo. I on sobie tańczy. Nie ma co robić po prostu chyba. Czekaj, tu jest droga trzydzieści pięć, a tu trzydzieści sześć. Tak, czyli tutaj będą nowe Pokemona, przynajmniej mam takie wrażenie i będę się niego surowo utrzymywał. Tak, o to mi chodziło, jest Growlithe, jest Growlithe i mam go złapać. I nie wiem, jak to zrobię, ale złapię go bite. Fuck! Za jakie grzechy? Czego mam z Ice Fanga jechać? Który jest nieefektywny, to ja mu będę zabierał ćwierć życia w najlepszym wypadku. Dobra. Aczkolwiek myślałem, że przeżyję tego bajta. No cóż, Growlithe jest to Pokemon ewoluujący te, tak samo jak Vulpix przez kamień. Arcanine'a, uwielbiam Growlithe'a, zawsze go łapałem, zawsze go łapałem w grze Fire Red, jeśli nie miałem ognistego. Tak go uwielbiałem, tak byłem do niego przywiązany. W ogóle jego jako Pokemon sam mi się podobał w filmie. Zawsze lubiłem go, gdyż był taki przyjacielski, fajny, otwarty. Nawet w opisie ma, że jest przyjacielem człowieka, więc muszę go złapać i tyle. No super, ale w takim tempie to chyba do końca odcinka go nie złapię. No cóż, będzie przynajmniej jeden bezcelowy odcinek. Nie! Nie, ja się tak nie bawię. Naprawdę, ja się tak nie bawię. Inaczej was załatwię, ha. Antidote. Yy, no cóż, kolejne pójdzie się walić, ale, ale... Nie zatrujecie trującego Pokemona, tak, topesz. Wejście smoka, czyli twoje. I ma być Growlithe, no. Fajnie, fajnie, że jest Growlithe. Super się składa, po prostu epicko. Myślałem nad Growlithe'em albo Vulpixem, ale chyba jednak będzie to Growlithe, gdyż bardziej go lubię i potem ma zastraszanie. W zasadzie już chyba od samego początku ma zastraszanie. A nie wiem, Flashfire chyba mają i Vulpix, i Growlithe, także...
Mhm, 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 mhm. Traf się, Growlithe. No Vulpix, no Vulpix, no. Przykro mi, wolę Growlithe'a. Gdyż ma on dla mnie lepsze statystyki, co prawda Vulpix jest naprawdę szybki. Gdybym go wziął, to miałbym dwóch naprawdę na masę bardzo szybkich, ale yy, Growlithe też jest szybki. Standardowo to bardzo, ale w porównaniu do Vulpixa to oczywiście się, no ale tak przeciętnie to szybki. No ale ma większy atak. I o to, o to tu chodzi. Bo jak Arcanine przywali, no to sorry bardzo, ale nic się nie mówi, po prostu się podziwi. E, zleciało jakieś dziesięć minut odcinka, już prawie jedenaście. Ten odcinek pewnie będzie skrócony do trzynastu, albo ewentualnie do momentu złapania Growlithe'a, który nastąpi, znając życie, pewnie po tych trzynastu minutach. Więc nie wiem, chciałbym nagrać, jak go złapię, ale jeśli to przekroczy te magiczne trzynaście, no albo tam czternaście minut, to po prostu oleję to sobie i złapię go yy, po prostu mm, normalnie, nie nagrywając, pod expie, a dopiero potem nagram, pokażę, jaki jest, statystyki i tak dalej, i tak dalej. Growlithe potrzebuje cię. Wiecie co, te P J to mnie zaczynają naprawdę już denerwować. Szkoda, że nie ma repelu na konkretne Pokemony. Wykorzystałbym wszystkie, żeby tutaj sobie P J, Nidorany wytępić i żeby mnie same Growlithe atakowały. Naprawdę, miło by było. Nidoran, Nidoran. W ogóle nie polecam ataka, atakować yy, trujących poków atakami typu Bite albo po prostu no atakami, które atakują w sposób fizyczny. Lepiej na nich używać tych water gunów, tych wing ataków, które atakują w sposób y, nie bezpośredni, ale z daleka. Wtedy nie można się zatruć. Po prostu nie ma takiej opcji, no chyba że przeciwnik użyje Toxic, Poison Powder albo innych ataków tego typu. Mhm.
Ale ścina. Najlepsze było to, że trafił mi się na samym początku Growlithe'a. A teraz to biegam, szukam, nic. No nie mogę, już ponad trzynaście. Dobra, do czternastu. Do czternastu i to jest moje ostatnie słowo. I wyłączam. Eee, nudy. No nie, no ja odpadam już. Chyba Wing Ataki mi się skończył. No cóż, jeszcze piętnaście sekund. Mama dzwoni, nie mam czasu, nie odbieram. No i teraz ostatnie sprawdzenie wprawy, poza tym niech im będzie, poczekam. No super, krytyczny, jakbym go bez tego nie rozwalił, na pewno, to mi się przyda. P J, mam go głęboko, przepraszam. Won. Won i nie wracaj. To byłby koniec odcinka, żegnam.